Witam was serdecznie w pierwszym odcinku, w pierwszym odcinku z gry ASTRONEER. To jest fajna gierka, widziałem ją na YouTubie już dwa tysiące szesnastego roku, to jest to trochę starsza gra, ale jest o kosmosie i taka fajna jakby. Nie grałem w nią, więc jeśli nie będę potrafił w nią grać, mam nadzieję, że nie będziecie, nie, że nie będziecie na mnie źli, bo nigdy w nią nie grałem i nie wiem do końca, jak się w nią gra. Nawet nie znam takiego jakby początkowego, początkowego zachętu tej gry. Nie wiem, jak to wypowiedzieć dla was, ale po prostu jej nie znam. To jest nowość, gra nowość jest dla mnie. Grałem wiele gier, ale tej nie grałem i mogę sobie wybrać, o tak? Możemy sobie wybrać kombinezon, no ten niebieski fajny taki. Taki se, ten niebieski chyba sobie wezmę. No. Sorry za smarkanie, ale mam lekki katar. O, tu są jakieś monety. Tu się coś można kupywać, takie skinki, fajnie, tego nie widziałem, może inne nawet planety. I rozpoczynamy nową grę. Będzie cutscenka, więc w trakcie cutscenki będę cicho. Jak widzimy, lądujemy tutaj na ziemię sobie. F wyjdź, dobra, klikamy F. I teraz tak, ja sobie zobaczę tu, obczaję na chwilkę sterowanie. Może wam to wytnę, może nie. Biegnij, skacz, zbliż. A tam. Nie wiem do końca, o co chodzi z tą kreską. Co to mamy? Nagrody. Lądowanie. Podesycy, dobra, się wychodzi. Teraz już w miarę wiem sterowanie. Sorry, jak czasami coś nie mówię, ale będę starał się mówić. Co to są za rzeczy? Czy ja to mogę jakoś zebrać? Czego tego zebrać nie mogę? O, tu się coś kopie. Są jakieś kamienie. Patrzcie, wciągamy normalnie jakieś rzeczy. O, rudy jakieś znaleźliśmy. Kurde, dobra, ja nie wiem, o co chodzi, ale mamy jakieś rudy. Zbierę te rudy. Nie wiem, do czego się przydadzą, ale... Oj, sorry, jak tak zabiło ekran trochę. Kurde, o co tu z tym chodzi, z tymi rudami?
To jest Amon, no dobra. Sorry, że ja wam wcześniej nie przeczytałem, ale raczej wyście skumali, nie? Jak mówię źle, to sorry, ale nagrywam to o godzinie szóstej rano. Yy. Czekajcie, jak kliknę tak, no. Nie wiem, co ten Amon daje, ale pokopmy go odrobinkę, nie, nie, nie zaszkodzi mi to. Jak trzeba będzie jakoś więcej kopać, to... A co się ze mną dzieje? Ej. Aha, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Sorry, jestem głupi. W tej grze jest coś takiego jak powietrze i trzeba pilnować powietrze. Ja wam pokażę, zaprezentuję, o co chodzi, jak jesteście tak. To te paski chyba zaczną wam, wam pomalutku spadać. O, to niebieskie, jak widzicie, to spada. I wam spadnie jak do zera, to się udusicie, bo tutaj, o, powietrze. Trzeba dbać o powietrze. Pod tab mamy nie wiem co, nie wiem co to... Co to jest? Drukuje modele średnie przedmioty z surowców. Pobiera mocy w trakcie pracy. Odblokować. To jest tysiąc bajtów, co? Nie wiem, o co chodzi. Zero na minutę bajtów. Jakiś tam. Złożone trzy. Produkuje bardzo duże przedmioty z surowców. Pobiera pięć mocy w trakcie trzeba pracy. Ale nie wiem, tu trzeba coś zbudować, jak chodzi o pracę, ale nie wiem, o co z tym chodzi do końca. Jakiś generator podejrzewam. A to do czego to służy? Mała drukarka. Przewody, przewód telo, po, pakiet urządzenia wydłużającego się tlenową. No i tego nie mogę, bo odblokowany, ale nie da się go skraftować. Napełniany karnister. Żywica jeden. Napiszę to rzeczywiście złożony, jakiś złożony czas zdobyć. Przenośne źródło energii na surowce ograniczone wytwarza dwa mocy. A tu są takie, o, takie, takie cięższe rzeczy, czyli musimy złożony jakiś materiał zdobyć. Jeszcze jakbym wiedział, jak go zdobyć, to by było dobrze, nie wiem, oddalmy się na chwilę. Może to jest to, ten złożony. Jest! Złożony, to to. To to jest. Mogę to ponieść? Nic mi to nie da, szkoda.
Pójdźmy do bazy, żeby się nie udusić. Muszę pilnować, żeby się nie udusić, bo będzie słabo. <clears throat> Dobra, mamy powietrze. Ustawmy sobie ten kwiatek i spróbujmy skraftować, ponieważ mamy złożone rzeczy, małą drukarkę. I jak ja mam ją skraftować? O, tu mamy plecak złożone. O! Zasób naturalny wydobywany z gleby. No. Mamy, tutaj mamy dużo, tu jest materiałów, kurde. Zanim ja to znajdę, to mnie... A, i tu są jakieś przewody jeszcze. Z tym, czekajcie, co chodzi z tymi przewodami? Zużycie. Dobra. Prawie się na krześle i nie wiem, co to, to, co to. To co? Wtyczka kablowa. Aha, a to produkuje jaką moc? Wytwarza jeden moc. No to lipa, trzeba coś, co będzie mi wytwarzać moc. Może, że tą drukarkę musimy dać. Mhm. No nie wiem, czekajcie, bo chcę, to mam złożony. A, no, pod klawiaturą można się ruszać. I o co tu chodzi? O co? No nie wiem, no. Jak tu się kraftuje rzeczy. Sorry, że przedłużam, ale ja jestem baranem życiowym, bo nie wiem, jak kraftować rzeczy. Że jest coś takiego jak help. Hmm. E, no nie wiem, czekajcie. No tu nie, nie zmieniałem, to jakby co to ja mam wszystko. Dobra, mamy jedynie tylko co to. Transformator E, katalog pod e, tabem i plecak pod Q. To pod Q mamy plecak, pod tabem mamy ten, ten. Pod E mamy jakiś... Aha, to jest do kopania. No to dobra, to to już my odkryli. Dobra, może zaraz się to ogarnie, może coś innego jeszcze zdobyć. Ogra, oga, ogarniczny? Może, może trzeba drzewo? Ile mamy jeszcze? Mamy... Co to są za kulki? Czekajcie, co to jest? To mamy, słuchajcie, to jest e, muszla S G coś, coś tam. Skanowajte, skanować byte. Aha, to tego się nie da. O! Co to się z tym stało? Mogę to jakoś otworzyć? To to, tak? Myślałem, że tu jakiś potwór do mnie idzie już przez chwilę. To musimy wrócić do domu, bo jest mało powietrza, nie mogę umrzeć. Przecież pod spacją można skakać, nieważne. Musimy iść, bo już się zasób tlenu kończy. A nie wiem, czy dotrę. Mam nadzieję, że dotrę.
Dobra, dotarłem. Napompujemy sobie na maksa i wrócę do was za chwilę, bo nie wiem, jak się kraftuje. Muszę dowiedzieć się, jak się kraftuje i wrócę do was. Jestem z powrotem z wami. Powiem wam szczerze, brzydko mówiąc, trochę jestem debilem, bo na początku co trzeba zrobić, to trzeba tu te zadania wykonać. Proszę, trzeba tu te zadania wykonywać, tak? O, w taki sposób i dostaje się wtedy itemy. O, śledzenie. Rozpakuj natlenia, zainstaluj natlenia w schronieniu, podłącz zasilanie drukarki do schronienia. No. Proszę bardzo, o to z tym chodzi. Gdzie? Mogę doskoczyć? He. Sorry, ale miałem jakąś taką czkawkę trochę. Tu postawimy, bo ten natleniacz. Proszę bardzo. Oj. Trochę lipa. Nie dostaję. Czy nie może takiego zakrętu wziąć? Proszę. I teraz to, co to jest? Natleniacz. Ten... Oj, co się stało? Bo to tak. Zapewnia siły dopływu tlenu do, po, do połączenia urządzenia platform i pompowania. A tu się jakoś kabel podłącza? Nie, ja nie wiem, o co z tym chodzi. I nie wiem, czy przypadkiem teraz do tego... Nie. Nie wiem, o co chodzi. A to jest co? A to jest mała drukarka, a to jest natleniec. Teraz. Dobra. Raz kliknąłem. Zainstaluj natleniacz w schronieniu. Jak się go instaluje? Nie wiem. Tu? Tu ma jakieś dwie dziurki. Czekajcie, tu jest co? A już chyba wiem gdzie. Tu już wiem. No. Proszę. Kurde, no. I co, teraz mam dłuższy kabel jakoś? Dobra. Połącz przewody do natleniacza. Przewody są umieszczone w celu rozszerz- rozszerzenia dostępu do tlenu z natleniaczem. Można je wydrukować z plecaka. Przedmiot mały karnister, bonus. Zobacz, mały karnister potrzebuję. To jest co? I to gdzie to mogę założyć? To chyba muszę, czekajcie, muszę to chyba...
Dobra, napełnij mały kanister ziemią. Yy, zbierz surowiec złożony, zbierz żywicę. Dobra, to są rzeczy, które muszę zdobyć. Dobra. Kolega mi napisał, sorry. Mały kanister. Napełnia kanister na glebę do użycia z transformatorem glebow, glebowką i wiertniczami samo coś tam. Dobra. Jak ja mam to działać? Ma? Jak ja mam to? Nie. No ja sobie trochę wykopię. Mogę jakoś tego klocka? O, świetnie. Mogę zrobić sobie normalnie trasę i żyć. Zrobimy sobie trasę. Czekajcie. Mogę jakoś to zamontować? Da się tego zamontować, ale szkoda. Sorry. Bardzo was przepraszam, ale jestem z powrotem. Eee, to sobie czekajcie. Serio? Ja się chyba zadupię. Aha! Świetnie! Nieważne. Po prostu nieważne, widzowie. Czegoś takiego tu nie było nigdy. Jest kopalnia. Idziemy pozwiedzać kopalnię. Zobaczymy, co tutaj mamy. O, nie mogę tu już postawić? Czy skończyły mi się? Czekajcie. To wykopmy tu. Szybkiego. Co tu jest? Umrę teraz. Teraz to ja na pewno umrę. Kolejny raz umrę. A to jest jaki... Aha. Ja jestem taki głupi, że to się aż w pole nie mieści. Co to się z tym stało? Aha, bo tam jest coś innego, nieważne. Czy ja wszystkie surowce straciłem? Oczywiście, że tak. Wszystko, co zebrałem, straciłem. Dobra, ale dużo nie zebrałem to. Pójdźmy sobie tam. Mam nadzieję, że tego zagro... Nie, nie jest pod dwójką. Nie. No, zapowiada się fajnie ta gra, nie powiem. Miejmy nadzieję, że nagram w niej z tysiąc odcinków. Czego to spadło? I to się postawi? Nie, no nie mów, że to się sturla. Dobra, nie chciałem, żeby się to sturlało. Zobaczymy, co tutaj się znajduje. Mamy kamień. Tak? On się zbiera? Nie, to nie jest jako surowiec, szkoda. Chyba nie? Czy to się on, czy się on się zbiera? Nie, on się nie zbiera, to jest tylko tak. Będziemy kopać sobie. Jakieś surowce trzeba znaleźć.
Jakieś, nie wiem jakie, ale jakieś trzeba znaleźć. Jest ten, te podstawowe trzeba na pewno gdzieś znaleźć. Więc chyba one są na tej zwykłej krainie, więc mi się zdaje, że szkoda mi iść na tą kolorową. Tylko, noż, ja pitole. Będę musiał iść tylko na tą, tą, na tą dużą, nie? Chyba, pewien nie jestem. Zbytnio nie mam e, popisu, nie? Jak chodzi o chodzenie. No nie mam gdzie zbytnio, tak szczerze wam powiem. Tu jakaś dziura jest, a ja to kopałem? Ja to chyba kopałem taką dziurę. Nie, ja tego... Nie, chyba ja tego nie kopałem. Hmm. Ja bym wyruszył dalej, ale jakbym miał to te... Tam jest samochód. Musimy tam pójść, tam jest samochód, słuchajcie. Zobaczę, co mi trzeba, żeby zrobić te do postawiania o tych, tych, do tych łączy. Czy ja to mogę skraftować, bo tu jak wejdziemy, to muszę zdobyć y, złożone cztery, cztery surowice i uziemne napełnij moje kanister tam ziemią. I teraz tak, pod tabem mamy w końcu kraftowanie i powinienem móc cokolwiek skraftować. Ma drukarka. Nie, co to, to nie jest? Nie wiem, to są rzeczy, które dostępne do tej drukarki. Dobra, siedzenie łazika, średni magazyn, średnia platforma, średnia drukarka. To to nie wiem, światło robocze, mały kanister, siedzenie łazika. Czyli ona robi kilka rzeczy, ale nie robi tego, co bym chciał. Ale jakbym na przykład chciał sobie zrobić średni magazyn, to potrzebuję dwie żywicy. Więc wychodzi na to, że potrzebujemy o wiele więcej surowców. I chyba będziemy musieli zacząć gdzieś wykopaliska w tym miejscu, a najlepiej, żeby mieć tlen. Co to jest? Więc zaczniemy kopać gdzieś tu dziurę. Mam nadzieję, że, że dobrze robię, że nic się nie zepsuje, bo tutaj mamy co? Co to jest? Glina. No to pozbierajmy glinę. Wszystko muszę zbierać, tak szczerze wam powiem. Ogrom surowców w tej grze potrzeba. No i w miarę za, za niedługo trzeba będzie pójść i chyba sobie... Muszę tak. Żywicę, nie wiem jak się żywicę zdobywa. Trzeba poeksplorowywać świat. Co to jest? Glina? Glina to była. Czyli dużo gliny mamy w tamtą stronę. Dobrze wiedzieć. Dobra, tlen pomału brakuje.
Ten odcinek będzie taki inny, bo uczę się grać, więc mm, wierzę wam, że nie będzie wam się to fajnie oglądać. O kurde, mać. Że nie będzie wam się to fajnie oglądać. Więc nic nie mówię, nie? Nie umiem grać do końca, więc y, tak trochę póki co ten kaliczę, ale... Ej, co się stało? Tak na nogach jechałem jakby. No, zróbmy w tamtą stronę dziurę. Jest! Słuchajcie, jest dobrze. No, bo ja mam, trzeba nam ten złożony. Jak najwięcej tego złożonego. A widzę, że go jest tu od cholery, więc świetnie. O, zawsze będzie pójść, ale jest mega dużo złożonego tego materiału, więc na początku odcinka jest dobrze. Nie wiem, co z tą żywicą, może trzeba jakoś tam rozwalać te drzewa, spróbuję rozwalić dwa, trzy drzewa. Dobra, musimy wrócić się, może wrócimy się nawet do bazy. Bo tą żywicę musimy zdobyć. Mamy glinę też. Nie wiem, ile mamy tego, tego, ale dość dużo chyba. Złożonych, złożonych mamy kilka, więc możemy tego. Możemy dużo rzeczy, ale nie wiem, jak tą żywicę. Do zbierania surowców podczas wydobywania i nie wiem, średni... A, i wtedy dostaniemy średni magazyn, średnia platforma dwa i natleniacz jeszcze do-, dostaniemy. A tych natleniaczy im więcej, tym lepiej. Więc albo budujemy własny, a nie wiem, jak tą żywicę zdobyć, widzowie, wam szczerze powiem. Nie mam bladego pojęcia. Czy jakoś drzewa? Region lasu, czekajcie. I jak ja mam to drzewo? Nie da się jakoś drzewo? Jak ci tu zbiera surow... ten... Surowicę? Nie, co ja mam zbierać? Żywicę. A to co to jest? Amon jakiś. Ja mogę w ogóle zbierać amon? Mogę. Nie wiem, jak tą żywicę. Tam, co to? Amon. Czyli tutaj mamy amon, tutaj mamy... To jest co? Podaj przedmiot. No, czego ja nie mogę? Co to jest? O nie. Dobra. Udało nam się na farcie. Sorry, że nie mówiłem, ale... Na wielkim farcie. No nie wiem, jak tą żywicę zdobyć. Nie wiem, która to jest ta żywica. Bo bladego pojęcia nie mam, bo to jest ten amon, tak? To jest amon. To jest to. To jest organiczny. To jakoś da się zdobyć? Nie wiem. No ja z drzewa, nie? Bo żywica jest z drzewa. Trzeba jakieś chyba listki zbierać.
A, może trzeba iść do tego normalnego lasu. Nie wiem, tam jest ten łazik, ja bym do tego łazika chciał pójść. Jestem ciekaw, co jest przy tym łaziku, to mnie bardzo ciekawi. Ale póki co będziemy szukać tej żywicy, bo nie wiem, gdzie ona może się znajdować. Nie mam żadnego pojęcia. Co, co, co? Może, że czekajcie, pójdziemy sobie tu, bo tu jest jednak las też, ale tutaj mam bliżej powietrze. Chyba. Nie wiem, jak sądzicie, mi się zdaje, że bliżej. Nie wiem, jak to, to... To jest żywica? Co to jest? Lora jakaś, ja nie wiem, o co chodzi z tym. Może trzeba iść do normalnego lasu, a nie do tego skorodowanego. Mi się zdaje. Gdzie jest normalny las? Chyba nigdzie. Normalny las najbliższy znajduje się daleko. Pewnie w jakiś prosty sposób da się zdobyć żywicę, ale ja nie umiem po prostu. A przecież tu jest ten, ten. Oj, nie wiem, czekajcie. No może rzeczywiście go przesuniemy trochę tak. Czekajcie, pod tab, pod E było to, nie pamiętam, po którym było to do surowców i Q, E, Tab, Q, E to nie, no nie wiem, po które było do sprawdzania surowców. Ale zaraz się dowiemy może. A co z tym? Co się dzieje? Mały generator. O, tu jest, widzicie? I teraz tak. Glina, Strom, Alchemy, Lit. Ja szukam jak debil, a jest żywica. Jest to. Wszystkie planety, no. Żeden, wszystkie planety. Tu wiecie, pokazuje, nie, że już my złożony. Wszystkie planety. Ta żywica chyba rośnie, mi się zdaje w... A to co to jest? Aha, to jest ta glina. Musimy zdobyć żywicę w następnym odcinku, żeby ruszyć dalej. Sorry, że był taki se. O, pod scrollem można sobie oddalać, o. Sorry, że odcinek był taki se, ale no niestety szukałem, uczyłem się. Ale następny... Zobaczę na internecie, na YouTubie, jak, jak zdobyć tą żywicę, zdobędziemy w następnym odcinku żywicę. Będzie git. Fajne są te planety. Jestem ciekaw, czy przez te planety da się podróżować do tych planet jakoś? To mnie ciekawi. W następnym odcinku zdobędziemy żywicę i inne rzeczy. Następny odcinek pojawi się, ten pewnie pojawi się we wtorek.
Następny mam nadzieję, że w środę, ale jeszcze nie wiem, więc y, mam lekkie problemy zdrowotne, więc jeszcze nie wiem, może w czwartek, ale w tym tygodniu dwa filmy raczej na pewno wyjdą, bo pasuje coś dla was rzucać, bo dłuższego czasu nic nie rzucałem. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i widzimy się w następnych odcinkach. I widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.
We gonna let our